Dzień dobry w poniedziałek. Pierwsza trasa nowym autem. Dla mnie nowym o tyle, że nowym, natomiast zmian jest stosunkowo niewiele, ponieważ poprzednia wersja była już dość bogato wyposażona. Samochód jest prawie identyczny, ale ma pewne zmiany. Jedną ze zmian to jest, że mam silnik nie pięćset trzydzieści, nie pięćset dziesięć koni, a pięćset trzydzieści. Troszkę więcej. Czy to będzie odczuwalne? Powiem Wam, jak już trochę pojeżdżę. Następna rzecz. Fotel pasażera jest obracany. Mogę siedzieć bokiem, e, tyłem do szyby, jakby to do, do drzwi. Mogę się obracać, obrócić. E, fajna rzecz. E, I coś, co wreszcie mamy w naszej firmie, czego jakoś nie wiem dlaczego do tej pory nie było, mianowicie klimatyzacja postojowa. O Jezu, we Włoszech bosko. E, to są te główne zmiany. E, a, i wizualnie z zewnątrz e, lakierowane zderzaki. Aha, i mam night, nightlocki. Nightlocki, czyli te zamykanie takie, że nikt mi drzwi nie otworzy w nocy, nawet jak sforsuję zamek, to jest nie do otwarcia. E, zatem e, parę zmian na plus e, i jakościowo, jeśli chodzi o wyposażenie, i co najważniejsze dla mnie, znaczy może nie najważniejsze, ważne dla mnie, jako estety, że wreszcie mamy lakierowane zderzaki i ten samochód wygląda teraz wyśmienicie. Piękny jest. Kończę gadać, bo będę zjeżdżał w tej, tej chwili już na Częstochowę. <clears throat> A, także witajcie na nowej trasie. Miłego oglądania. Może wytrzymacie do końca. Moja pierwsza podróż nowym autem trwa. Jestem już we Włoszech. Minąłem przed chwilą Wenecję, ale nie nagrywałem, bo zacząłem jechać w nocy, jechałem w nocy, a GoPro nie lubi nagrywać w nocy, bo, bo to wygląda słabo, więc nie nagrywałem. Teraz już przeszedłem w tryb dzienny. Jadę do Sulmony, to jest dość mocno na południu. Powinienem tam być dzisiaj wcześniej, ale trasa jest tak napięta, że pewne opóźnienia mogą sprawić, że się nie zdążę, a załadunek się opóźnił, więc nie zdążę na rozładunek na czas i zobaczymy, czy mnie w ogóle dzisiaj rozładują, bo to jest firma, która ma swoje cykle rozładunkowe i jak nie zdążę, to mogą powiedzieć mi domani. A jak widzicie, słoneczne Włochy na jesień też już nie są takie słoneczne.
Bo są mgły i jest tak sobie, no czternaście stopni tylko, więc szału nie ma. Wjeżdżam teraz jedno z moich ulubionych miejsc na tej trasie, od Wenecji do Rawenny. Patrzcie, kurczę, brakło im czasu i tutaj nocowali. Kiedyś też tutaj stałem raz na noc, ale powiedziałem nigdy więcej, bo huśta, hałas i tak dalej. Nie, nie. A jeszcze jak się w nocy stanie, to się wcześnie rano nie rusza i, i efekt jest taki, że <laughs> no po prostu jest godzina, nie wiem, dziesiąta, no to od piątej rano wszyscy jak jeżdżą, jak powaleni, to się wyspać nie da. E, popatrzcie, no czyż nie jest, czyż nie jest cudownie, no uwielbiam to miejsce. Pięknie. No i mgły się podnoszą, to jest najważniejsze.
Girate a destra, poi spostatevi sulla sinistra.
Kurde, takie dziury, jasne, więc, ale ja o nich wiem od dawna. Jadę do miejscowości Sulmona. Piękna miejscowość w Abruzji, położona w górach.
Tra duecento metri tenete la destra.
Właściwie już jestem na miejscu i to będzie koniec mojej pierwszej trasy nowym samochodem.
Tenete la destra.
Pierwszy rozładunek. Kurwa, ale tu góry te trzeba naprawdę namęczyć się. Ja mówię o retarderze, hamulcach, ewentualnie podjazdach. Zobaczcie, jak ładnie.
Superate la rotonda, terza uscita.
O, zrobili wreszcie rondo. Byłem niedawno, to tu się jechało na wprost. A tu proszę. Zrobili rondo, wreszcie sobie poradzili. Ale tak długo nic nie robili i nagle w krótkim czasie zrobili całość. Zaskakujący są Włosi po prostu swoją pracą.
No, ostatni kilometr. Zostałem załadowany w Polsce za późno o no w sumie dwie godziny. Plus musiałem czekać na boksa na granicy nowego, żeby móc wjechać do Czechów. Zajęło mi to w sumie razem trzy i pół godziny. Spóźniłem się trzy godziny na rozładunek i powiedzieli mi domani, co po włosku znaczy jutro. I jeszcze podali godzinę bardzo precyzyjną. czternasta piętnaście. To ja mam dwadzieścia godzin czekania. dwadzieścia godzin będę tu kwitł. Jako ciekawostkę wam powiem, że już e, mnóstwo osób pyta mnie o live'y. Za niedługo zacznę robić, tylko skończę tą skończę tą serię z Sycylii, żeby nie była przełamana żadnymi innymi filmami. O Jezu, jak szybko ja. A przez to, że chcę mieć tą Sycylię w jednym ciągu, już nawet w mojej firmie pytają się ludzie, słuchajcie, kiedy będą filmy z trasy. Masz nowy samochód, pochwal się nim. Oczywiście, że się pochwalę. No, bo jest czym. Jest świetny. No, właśnie wjechałem do Austrii, ale jadę w pierwszej kolejności zatankować auto, bo mi nie wystarczy paliwa do Polski, muszę trochę dolać. A że tu jest tanie paliwo, to tutaj będę tankował, niż potem gdzieś na jakichś niemieckich czy austriackich autostradach. Kolejny dzień, sobota. Piękny miałem miejsce na, na noc, ale jadę dalej, żeby być blisko rozładunku. I teraz Salzburg prosto, czyli ja muszę prosto jechać.
Tra ottanta metri spostatevi sulla sinistra.
Mam tam niecałe cztery godziny jazdy dzisiaj, więc się nie przemęczę. A sobie trochę odpocznę, ale jakie widoczki są.
Spostatevi sulla sinistra.
Ja... Jak tam pięknie chmury. Czekaj, Villach w prawo, Salzburg prosto, dobrze jadę. Zobaczcie tam, jak chmury jeszcze się podnoszą. Widzicie to? Ach, rewelacja.
Witajcie z Wenecji. Jest niedziela. Dojechałem wczoraj do Wenecji i dzisiaj moim planem jest pójść sobie do Wenecji. Ale uwaga, nie na wyspy, nie na tą główną wyspę, czy Murano, czy Burano, tak jak wszyscy turyści, którzy przyjeżdżają, ale idę do Mestre, do Wenecji na lądzie, która być może też jest interesująca, a niejednokrotnie, prawie zawsze skanibalizowana przez Wyspy Weneckie, które są tak słynne i popularne. Czy warto tam być? Czy warto to zwiedzić? Zaraz się o tym przekonamy. Kierowcy, którzy przyjeżdżają do Wenecji samochodem osobowym, mogą podjechać pod sam, do samego Mestre właściwie samochodem. Kierowcy ciężarówek stają na bazerze. To jest taki duży parking. Właśnie w dzielnicy, można powiedzieć, już Mestre, tak przynajmniej jest traktowany. I troszeczkę muszą się przejść spacerkiem. To jest, no podejrzewam, że koło godzinki piechotką. A, ale dla zdrowia. Dotarłem do Mestre. Wielu ludzi myśli, że to jest osobne miasto, a to nie, to jest po prostu dzielnica Wenecji, tylko na lądzie. Aczkolwiek kiedyś to było osobne miasto, ale od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku jest to też Wenecja. E, dzisiaj chciałbym wam pokazać Mestre, e, ale to nie będzie przewodnik z informacjami co i jak, ponieważ nie ukrywam, że się nie przygotowałem, ale po prostu chcę wam pokazać, czy tu jest fajnie, czy nie, ale jak widzicie, już zapowiada się, że będzie dobrze. Mają tu jakiś dzień targowy. To ja się tam przejdę, zobaczę, co ciekawego mają. Słuchajcie, to jest raj dla kobiet. Tam nie kupują faceci, same kobiety. <laughs> Przyjrzyjcie się, to jest dla nich raj. Buty, ubrania, czapki, paski. No i momentami ciężko przejść.
Ti scegli qualcosa.
Powiem wam, przeszedłem całe to targowisko i same kobiety. Jeżeli widziałem faceta, to albo był z obsługi, albo dawca budżetu. <laughs> Po prostu. Ale one maszkecą tam. Znaczy po śląsku powiedziałem, a mieszają tam. Wiecie, wiecie o co chodzi. Zwróciliście uwagę na ubiór południowców? To jest bardzo charakterystyczne dla nich. Jest piątego listopada, więc no prawie zima. dwadzieścia stopni jest. Ja się zastanawiam, czy nie zdjąć polara, bo mi jest po prostu za ciepło. A oni mają kurtki zimowe, często szaliki i czapki. <laughs> Niesamowite, no zobaczcie. No być w miejscu, gdzie jest wieża i nie wejść, to zbrodnia. Ale zbrodnią jest też, że w niedzielę jest zamknięta. Że nie wejdziemy. No i wylądowaliśmy na głównym placu w Mestre. I powiem wam, robi wrażenie. Jest duży i bardzo ładny. Jest co prawda piątego listopada i w Wenecji pewnie setki tysięcy ludzi przewala się po wyspach. A tutaj jest spokój, pusto. Nie ma takich tłumów. Pięknie. Tutaj trochę Mestre przypomina się, że to jednak Wenecja.
Mam nadzieję, że Mestre Wam się podobało, bo jest to jednak e, dzielnica Wenecji, która jest na lądzie, a nie na wyspach. Przez to, przez te wyspy jest bardzo często kanibalizowana, bo ludzie, którzy jadą do Wenecji, myślą o Rialtach i placach świętych, Świętego Marka i tego typu rzeczach. Natomiast Mestre okazuje się również przepięknym i uroczym miejscem i jadąc do Wenecji nie zapominajcie o Mestre, bo, bo też jest godne uwagi. E, także mam nadzieję, że Wam się podobało, choć niewiele o tym Mestre powiedziałem, właściwie nic. Ale jednak oko było na czym zawiesić i zróbcie w przyszłości tak, żeby sobie to zobaczyć na żywo. E, kończymy tego vloga. Dzięki, że wytrzymaliście do końca i do zobaczenia wkrótce.